Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, a przed wami kolejny odcinek z Hearthstone'a. Tym razem pogramy sobie troszeczkę takim kontrolnym kapłanem. Oczywiście na początek pokażę wam, jak się ta talia w ogóle prezentuje. Nie będę jej omawiał ani nic w tym stylu, tylko po prostu przedstawię wam, jakie tutaj karty się znajdują. Gdyby ktoś po prostu chciał nią sobie pograć, no to tutaj ma cały spis. Dobra, no to przystąpmy do rozgrywki. Ogólnie to niedawno został zapowiedziany nowy dodatek do Hearthstone'a. Z tym, że teraz on będzie na troszeczkę innej zasadzie niż Naxxramas. Naxxramas to powiedzmy była taka przygoda dla jednego gracza, no i tam wykopywaliśmy te skrzydła i tak dalej. Tym razem nie będzie żadnej tutaj fabuły czy coś w tym stylu, tylko po prostu do gry zostaną nowe, zostaną dodane nowe pakiety, będą one kosztowały sto sztuk złota i w nich właśnie będą te nowe karty. Nowych kart będzie około sto dwadzieścia z tego co pamiętam. I przede wszystkim będą one się skupiały na losowości. A cały dodatek jest oparty na po prostu goblinach kontra... No ogólnie dodatek nazywa się Gobliny kontra Gnomy i na tym będzie się opierał. Będzie tam naprawdę sporo losowości, bo wiadomo, będą tam te wszystkie maszyny, mechy i tak dalej. Dla mnie jest to dość fajne. Mi taka losowość się podoba, przez to walki stają się dużo bardziej dynamiczne i takie nieprzewidywalne. No wiadomo, niektórzy nie lubią czegoś takiego, ale mi akurat to odpowiada. Dobra, ręki startowej nie mamy zbyt dobrej. E, wiadomo, jest to kontrola, więc tanich tutaj kart za bardzo nie ma, no ale e, taka ręka na pewno nie jest dobra. E, zobaczymy, co gra nasz w ogóle przeciwnik. Jeśli to jest talia podobna do mojej, no to e, <laughs> będzie to naprawdę długa gra. Jeśli to jest jakiś mm, bardziej rush, a raczej jest to właśnie coś w tym, w tym stylu, więc gra nie powinna być jakoś długa. No ja jakiekolwiek zagranie mam dopiero na czwartą turę. Zobaczymy, może dojdzie mi coś lepszego. Jeśli chodzi o dodatek, to jest tam, mm, zostało przedstawione e, kilkanaście czy tam kilkadziesiąt kart z tego dodatku. Niektóre prezentują się naprawdę fajnie, bo są na przykład kar- jest na przykład karta, która po wystawieniu na stół daje obydwu graczom losową broń. No i tak na przykład mm, no powiedzmy kapłan czy mag może mieć jakąkolwiek broń znajdującą się w grze. Jeszcze co do dodatku, to gdy już wyjdzie dodatek, no to wtedy na arenach nie będziemy już dodawać tych starych, takich klasycznych pakietów, tylko te nowe.
Dobra, no ja teraz mam e, problem. Jedyne co mogę wystawić to tą kapłankę.
Embrace the
Karty kompletnie mi nie podchodzą. Bardzo by mi się przydało teraz zaklęcie, które leczy cały stół, no ale w połączeniu z tą kapłanką mm, zadaje obrażenia całemu stołowi. Ale znając życie, ona mi nie dojdzie ta karta.
I wonder.
Jeśli gra się kontrolą i karty nie podejdą, to naprawdę ciężko się walczy mm, przeciwko właśnie takiemu rushowi, takim szybkim taliom. No tutaj mi ją zabije niestety.
Is someone injured?
No jeszcze przy okazji dobierze kartę. No, <laughs> powiem, że, że mam dość spory problem. I dalej nie mam żadnego sensownego zagrania. Ona tak naprawdę nic nie zrobi, gdy ją, gdy ją wrzucę na stół. Hmm. Jedyne co, to mogę wrzucić tutaj Laoteba. Nie wiem, czy cokolwiek mi on da. No, plus jest taki, że aby go zabić, to musi zużyć mm, przynajmniej dwie kreatury swoje. O ile mi go nie zabije jakąś kartą. Chociaż z tym może mieć problem, bo mm, Laotep zwiększa zaklę- koszt zaklęć przeciwnika o pięć w następnej turze. Więc on teraz za bardzo zaklęć nie może rzucać. W kolejnej e, tym mogę coś zabić, chociaż to nie jest zbyt opłacalne chyba. No i teraz po prostu muszę dostać jakieś zaklęcie obszarowe. No niestety. Więc tutaj raczej będzie po grze. Co ja tutaj mogę zrobić? Nie wiem, mogę spróbować coś takiego, ale to chyba jedynie przedłuży mój żywot. Ogólnie ta talia, którą teraz gram, jest bardzo fajna i przyjemna, no ale jak już mówiłem, no jak karty nie podejdą przeciwko takiemu e, szybkiemu, szybkiej talii, no to ciężko z tego wybrnąć potem. Gdyby doszła mi ta karta, która właśnie leczy cały stół o cztery punkty, to w połączeniu tym bym e, troszeczkę tutaj podziałał, no ale niestety nie dochodzi mi taka karta.
Mm, on ma na stole dziewięć obrażeń. Nie, no to raczej będzie koniec już. Jedyne co mogę zrobić, to przejąć na przykład jednego zombie. No, spróbujemy.
Let me change your
No ale prawdopodobnie teraz w tej turze mnie zabije. Nie wiem, czy powiedziałem, ale dodatek, o którym wspominałem, czyli Gobliny kontra Gnomy, wychodzi już w grudniu, więc za niedługo. Aż się zdziwiłem, że Blizzard ym, tak szybko wyda ten dodatek. Myślałem, że na BlizzConie go zapowiedzą i on na przykład wyjdzie za pół roku czy coś koło tego, a tu już za miesiąc. No w tej chwili to już mniej niż miesiąc. Ponadto coś wcześniej zapowiadali, że Hearthstone na Androidzie, na tabletach też ma się pojawić w grudniu. To również by mnie ucieszyło. No chyba jednak mój przeciwnik nie ma mnie teraz jak zabić, ale to nie znaczy, że ja z tej sytuacji wyjdę. No, zostały mi cztery punkty życia. No, tutaj dostałem niby prowokację, ale zbyt dużo raczej ona mi nie da. Teraz zastanawiam się, czy wystawiać prowokację oraz to zaklęcie, które mm, kopiuje karty przeciwnika, czy wystawić prowokację i do tego się uleczyć. Wtedy będę miał sześć punktów zdrowia. Hmm.
I must
Dobra, zobaczymy. Dobierzemy kartę. No nic mi się tutaj niestety nie przyda, więc... Dobra, zabijemy chociaż tego i tyle. Tutaj musi mi zadać siedem punktów obrażeń, więc z tego co na stole, co prawda może się przebić, ale chyba mnie nie zabije. Ale to jest już przegrana gra. Nie mam szans z tego wyjść. Ciekawe, co on mi ukradł. Bardzo możliwe, że szuka teraz jakiejś karty, która e, pomoże mu po prostu wybrnąć z tej sytuacji. No, gdyby mi się udało zabić tego, to nie byłoby tak źle, bo on wystawił na stół barona, a on sprawia, że agonia przeciwnik, agonia twoich stronników działa dwukrotnie, więc on uderzył, mm, wyleczyłby mnie o dziesięć. Znaczy tak naprawdę nic by, nic by mi to nie dało, no ale jeszcze on teraz dobrał kilka kart.
Czy ja mogę zabić go? Wystawię tą, zabiję tego, zostanie mi trzy punkty many, no i nie mam jak go zabić tak. No dobra, spróbujemy tak. Feugena od niego zabraliśmy. Mm. Nie, no to jest koniec, nie ma sensu ciągnąć tej gry. Dobra, poddajemy się i po prostu przystąpimy do kolejnej rozgrywki. No niestety jedna gwiazdka stracona, może ta, teraz ta gra będzie lepsza. No i teraz walczymy przeciwko Guldanowi, czyli czarnoksiężnikowi. Hmm, mamy Pyromantę oraz mamy tego. Dobra, no ta, ta ręka jest już zdecydowanie lepsza niż poprzednia. No chociaż tutaj też bardzo możliwe, że będę grał z szybką talią, bo jeśli to jest mm, czarnoksiężnik, to bardzo możliwe, że to jest tak zwany zudek, czyli taki naprawdę bardzo szybki, bardzo szybka talia. Chociaż skoro on nic nie wystawił, to e, możliwe, że to jest na przykład handlock. No i bardzo możliwe, że to jest handlock, czyli teraz gramy e, kontrola mm, V S kontrola, więc to może być długa gra. Hmm, i czy wystawiać teraz tego? Chyba mogę spróbować. Jeśli to jest handlock, no to jedyne, z czym mógłby mi zabić tego stronnika, to jest Hellfire, czyli trzy obrażenia we wszystko. Ale Hellfire jest z kolei za cztery. No właśnie, dobra. Więc teraz hmm, wystawiać tego, czy uleczyć tego? Może go sobie... Najpierw dobierzemy kartę. No szkoda, że nie dobrałem kapłanki. Ona się chyba nazywa Gorliwa Kapłanka, bo wtedy bym sobie dobrał kartę. Dobra, jest gigant już. Teraz miejmy nadzieję, że... No niestety nie dostałem. Wiecie, chodziło mi o zaklęcie, które zabija stronników z pięć lub więcej ataku. Jemu dawałem plus dwa do zdrowia, więc jak go uleczę, będzie miał dziewięć. No, to nie jest złe, bo on mnie teraz nie może zabić. No, oczywiście z samego stołu mnie nie może zabić. Ale bardzo możliwe, że będzie miał... Jak się nazywa ta karta? Ona zadaje jeden obrażeń, o właśnie, Mortal Coil. Jeden obrażeń i jak zabije, to dobiera kartę.
O, tutaj będziemy mieli fajne zagranie. I to jest to, o czym wspominałem w poprzedniej grze. Gdybym miał to, no to inaczej by ta rozgrywka wyglądała. Odzyskaliśmy kontrolę nad stołem. Zobaczymy, co nasz przeciwnik na to odpowie. Kolejny Mortal Coil. I do tego, co on tu... Hmm. No ja chyba odpowiem tym samym. No tak, raczej nie mam innego wyjścia. Mógłbym go wyciszyć, ale wydaje mi się, że bardziej mi się to przyda w późniejszej fazie, gdy on, gdy on wystawi gigantów i doda do nich obrońca Argusa.
None.
No, no niedobrze. No ale dobra, teraz możemy sobie zrobić coś takiego.
The damned stand ready.
Co nie jest jakieś złe. Otrzymałem agonię jego karty. Kolejny gigant. I do tego sowa. Niestety znowu nie mam jak zabić tego giganta. W tej sytuacji chyba muszę... Chociaż tym zadam dwa, to jest... Mm, nie wiem, brakuje mi dwóch obrażeń, żeby go zabić. No dobra.
My fate is sealed.
Niestety nic więcej nie mogę zrobić. Hmm. Co teraz? No nic, chyba muszę wystawić tego. No zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No zaczyna się robić problematycznie. Kolejna sowa. No to teraz mamy problem, nawet nie mogę użyć Mind Controla. I to jest chyba kolejna przegrana gra. No, w bardzo dobrym momencie użył tego Laoteba. Gdyby nie Laoteb, to użyłbym Pyromanty razem z Holinową i wtedy wyczyściłbym mu cały stół. Z pomocą tego jeszcze oczywiście. A nie, zostałby Laoteb, no ale... Hmm. No nie wiem, mogę spróbować dobrać kartę, ale to takie... No dobra, czyli chyba to jest kolejna gra, w której się poddam. No cóż. No niestety te dwie gry nie wyszły. Ja ogólnie kapłanem mało gram na rankingowym. Na rankingu to najczęściej gram sobie szamanem, nim mi idzie najlepiej. No ale dobra. W tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało i oczywiście zapraszam was do oglądania kolejnych. Do usłyszenia. Cześć.